Od czego zacząć? Jesteś delikatna, jak i przyjaciółką, tak moją mamą. Co mam poczuć najpierw? Kolejność nie ma i ma dla mnie znaczeń. Wiele razem przeżyliśmy, modlę się o twe zdrowie, idziemy dalej. Małe litery opisują tą wielką miłość, mama. Jestem człowiekiem jak ty i białej rasy, zero egoizmu. Znasz mnie, głód dzieci z patologii dołuje mnie najbardziej, wiesz, przecież jestem jak ty. Nie mamy oboje taty, piszę o takcie, ty zawsze pierwsza, twój syn gentleman w całej grze, wygrana w totka urojenia, szyte części ciała, skóra zrośnięta, pamiętam, masz tyle, oddaję serce, bo tylko ty, mamo, liczy się. Jestem już o krok od nagrania całego kawałka, robi swe depresja, mama, i daje radę ze snów z karmą układy. Loteria życia, na szczęście nie ma rady, wystarcza mi być jak ty. O szkole w C V prawdę piszę, choć byłem schorowany, ukończę etap zakazany, jak mi proponowali seks, dragi. Odważny ja, bo ty pokazałaś mi, jak życie ważyć. Moja mamo, kocham cię, idę, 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 a zginę, moja mamo, mamo, moja nasza droga, a zginę, idę, idę, idę. Moja mamo, kocham cię, idę, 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 a zginę, moja mamo, mamo, moja nasza droga, a zginę, idę, idę, idę. Kolejny krok, stawać się mężczyzną, mamy nauki, ty mówisz ochłoń, ja odpowiadam dobrze, słucham cię, mamusio, życia stronach wiesz najwięcej, nie internet, biznes kręci się, dziękuję, że mogłem spełnić twe marzenie, jakie to przyjemne. Te wszelkie bez niego dni ukazują ojca mi nie brakuje. Pora iść mnie agresji, już brak, Kuba młody doświadczony był, mawiasz. Niszczyłem nas od środka, psy sprawy w sądach. Przepraszam, braciom mnie dałaś cztery siostry, tak rodziny, jak na wojnie potrzeba noszy młody żołnierz. Z twojej rodziny herbem, wiarą w Boga mawiasz po tunecie, ledwie matki się, a to lekarz. Nie mówię o systemie, co pod mą osobą się gnie, a to piekarz. Wielkopolska, O S W W L K P, do ciebie pasuje poradzić sobie, odchować umysł, co przeszła. Świat powinien być ponury, świeci słońce w mury domów, polska tradycja, kultury, mężatka, brak rozwodu, rozłąka na lata, świętej pamięci siostrzyczka twa, mała mama, brat. Tobie nie dam obawy o swoją psychikę, jestem zdrów, na pewno ty jesteś jak krzyż przy mnie, P S, kocham cię.